Nowa ja. Metamorfozy kobiet, które odważyły się zmienić swój świat. Przedstawiamy historię kobiet, które odmieniły swój świat, stworzyły go na nowo, aby żyć szczęśliwie, aby odciąć się od tego, co było złe, smutne, co sprawiło, że nie mogły żyć tak, jak chciały. Żyć pełnią życia. Bohaterką czwartej metamorfozy jest pani Kasia. To mama dwóch wspaniałych córek. Do udziału w projekcie skłoniły ją przemiany wcześniejszych uczestniczek.
Mam na imię Katarzyna, mieszkam w Łęgu Starosińskim razem z, z dwiema córkami, osiemnaście i dwadzieścia osiem lat. Tam też prowadzę drobną działalność gospodarczą, czyli sklepik wiejski <laughs> tak zwany.
Co skłoniło panią do udziału w tym projekcie?
Wcześniej oglądałam poprzednie edycje i, i przemiany poprzednich uczestniczek. No, obejrzałam trzy w sumie te przemiany i dopiero zdecydowałam się na udział. A co mnie skłoniło? No, widziałam, że kobiety bardzo zmieniają się, no, w tym sensie pozytywnym, wygląd zewnętrzny, ale także i duchowość. I postanowiłam też wysłać swoje zgłoszenie.
Co da pani ta metamorfoza?
No, na pewno doda mi odwagi, pewności siebie, w jakiś sposób dowartościu-, dowartościuje mnie, bo widzę, że po prostu no, super efekt jest tej metamorfozy. Jeśli chodzi o ubiór, wygląd zewnętrzny, czy też makijaż, włosy, no ogólnie całość po prostu zmianie uległa. Nowa ja.
Proszę powiedzieć kilka słów o kolejnej uczestniczce.
Kolejna uczestniczka, Kasia, e, bardzo sympatyczna dziewczyna, taka trochę bizneswoman, prowadzi swój sklep. Em, Silna kobietka, która wychowuje dwie córki. E, Jedna z tych córek e, jest niepełnosprawną osobą, e, także świetnie sobie radzi e, jako kobieta samotna, która porzuciła, mm, porzuciła, może złe słowo, która opuściła męża, który po prostu em, no, był dla niej takim balastem trochę życiowym. E, Świetnie się dzięki temu rozwinęła i jak mi dzisiaj powiedziała, tak naprawdę pozbyła się problemu. E, Dzisiaj trochę taka niewyjściowa, bo po przeprowadzkach jestem po prostu wykończona, E, ale zapraszam Was, dziewczyny, do nowej lokalizacji, a ym, zgłoszenia wysyłajcie na adres y, mailowy spaja ostrołęka kropka gmail kropka com, tak jak zawsze. E, Nie bójcie się, pokażcie swoją siłę, pokażcie, jak jesteśmy silne i dziewczyny, aby do przodu.
Jak się pani czuje w nowym wydaniu?
No, czuję się świetnie. Pokonałam też pewne bariery typu, że jakiegoś stroju nie założę, na przykład kombinezon. <laughs> W życiu nie pomyślałam, że, żeby założyć kombinezon, a okazało się, że świetnie w nim wyglądam.
Także no, bardzo dobrze się czuję.
Czy metamorfoza sprostała Pani oczekiwaniom?
Zdecydowanie tak. Jestem bardzo zadowolona ze swojego wyglądu zewnętrznego, ale też nawiązałam fajne relacje z, z osobami, które pracowały nad, w, uczestniczyły w tej metamorfozie i zmieniały mnie. Także jestem zachwycona. I jeszcze muszę dodać, że nigdy nie korzystałam z masaży relaksacyjnych i okazało się, że w wykonaniu pani Justynki masaż no naprawdę jest rewelacyjny, odpręża. Super, polecam szczerze.
Czy może Pani powiedzieć o sobie to nowa ja?
Tak, oczywiście. To nowa ja, nowa w nowym wydaniu. Zdecydowanie jest to y, naprawdę super projekt y, dla kobiet, które zmieniają y, w swoim życiu. Y, jednocześnie y, pragną zmienić coś w swoim wyglądzie zewnętrznym. Y, można się zrelaksować właśnie y, na masażu pani Justynki. Naprawdę serdecznie polecam wszystkim paniom, które jakieś zmiany chcą sobie dokonać.
Jak zgłosić się do projektu Metamorfoz Nowa Ja? Aby wziąć udział w programie, opisz swoją bohaterską historię. Z nadesłanych zgłoszeń co miesiąc wybierzemy jedną kobietę, którą poddamy metamorfozie. Zapraszamy do nadsyłania swoich zgłoszeń.